Biorąc pod uwagę to, że na rynku tak naprawdę bardzo pozytywnie odbierane przez konsumentów jest mięso drobiowe, białe, jako to, to mięso, które jest bardzo wartościowe odżywczo, zawiera to białko wysokiej jakości, łatwo przyswajalne, ale przede wszystkim pełnowartościowe, postanowiliśmy opracować przekąskę w formie kabanosa właśnie w oparciu o ten składnik, o mięso białe z kurczaka. Kabanos jest, ma, ma wysoką zawartość białka, nawet osłonka również jest osłonką jadalną z, otrzymaną z białka. Ta osłonka kolagenowa, dzięki temu, że jest ona jak w stałej średnicy, to pozwala nam uzyskać produkt naprawdę wysokiej jakości, bardzo powtarzalny, pozwala uzyskać produkt, który jest zawsze idealnie wysuszony ze względu na tą osłonkę, a dodatkowo osłonka jest bardzo przyjemna, praktycznie niewyczuwalna podczas jedzenia. Także całościowo ten produkt, zarówno surowiec, jak i nawet osłonka, wszystko jest skierowane na to, żeby dostarczyć jak najwyższą zawartość białka. No i na podkreślenie zasługuje tu fakt, że w naszym produkcie białko pochodzi wyłącznie z mięsa z kurczaka. Dla konsumenta oznacza to, że konsument może w łatwy sposób dostarczyć swojemu organizmowi odpowiednią ilość białka, która jest bardzo ważna dla prawidłowego funkcjonowania człowieka. Białko to jest pełnowartościowe, zawiera wszystkie niezbędne aminokwasy egzogenne, czyli takie, których organizm sam sobie nie potrafi wytworzyć, musimy je dostarczyć wraz z pożywieniem. Jest to porcja zdrowego, pełnowartościowego białka dla konsumenta.